Cześć, dzisiaj będę odpowiadać na pytania właśnie takie najczęściej zadawane innym. I to będzie też taki vlog. No, <laughs> dobra, to zaczynajmy. Dobra, pierwsze pytanie to jak masz na imię? Na imię mam Kamila i nie podoba mi się to imię. To poza tym nie wiem, jak bym chciała mieć na imię. Bardzo mi się podoba imię Sandra. Nie wiem dlaczego, ale tak, jestem Kamila, witam. Ile masz lat? Czy w tym roku będę miała 11, jak to dobrze sformułowałam tę odpowiedź. No dobra. 11, mogę tak odpowiedzieć. Od ilu lat zbierasz pet shopy? Nie wiem od ilu lat, ale wiem, że zaczęłam je zbierać około 5. Dobra, odpowiem Wam o tym krótką historię. Dobra, historia była taka, że koleżanka, przyjaciółka mojej mamy znalazła jakiegoś pet shopa, króliczka, za chwilę wam go pokażę, jak u siebie w pracy za kanapą. Przyniosła mi go, ja go polubiłam i zaczęłam zbierać pet shopy. To jest krótka historia, a oto ten królik. Króliczek nie był taki ładny, bo ma taką pomazaną strasznie twarz. Nie wiem, czy to widać, bo nie mam światła. Dobra, i ma takie właśnie tutaj twarzy i ma pomazane tutaj. No dobra, to jest mój pierwszy pet shop. Słodki króliczek. No i postanowiłam się zaopiekować. Ile masz LPS? Boże, na to nie odpowiem tak szczególnie, bo LPS mam około 140 i 150, tak tyle mam, ale wiem, że na pewno sotkę. No, będą jeszcze shoppingi, inne. Chyba akumulator mi się kończy, to muszę kończyć. Myślę, że ten odcinek vlog Wam się spodobał. Zapraszam do kolejnych, które pojawią się wkrótce. Bye!